Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Sebastian Rysuje. W dzisiejszym odcinku użyję aż dwóch zestawów kredek. W moich zasobach w szufladzie ostatnio sprzątałem i znalazłem mój stary zestaw kredek Mondeluz od Koh-i-Noora dwanaście kolorów i stwierdziłem, że fajnym pomysłem będzie nagranie odcinka, w którym właśnie te kredki porównuję do kredek Swisscolor Aquarelle od Caran d'Ache. I jak możecie zobaczyć, też dwa zestawy posiadają po dwanaście sztuk kredek. Uważam, że jest to sprawiedliwe, bo tu mamy praktycznie identyczne kolory i żeby dopełnić ten test jeszcze bardziej sprawiedliwie, żeby wiecie, dać szansę i jednym, i drugim kredkom, to wybrałem sobie taki y, bardzo dobry papier z bloku Moleskine trzysta gramów właśnie pod techniki akwarelowe. Zanim jednak zabiorę Was do biurka, to chciałbym jeszcze Was poprosić o subskrypcję tego kanału, aby nie pominęły Was ciekawe materiały, które tutaj dodaję. No i tyle z takich ogłoszeń na początek. Zaczynamy! Przed rysowaniem przygotowałem sobie jeszcze taki mały próbnik, aby sprawdzić, jak kredki wypadną na tym papierze. Zacząłem od Mondeluzów. I powiem Wam, że w tych kredkach od lat się nic nie zmienia. Nadal są w odczuciu na papierze takie toporne i tępe. Trzeba użyć nieco więcej siły, by móc wydobyć z nich pigment. A co za tym idzie, mają bardzo duży osyp i trzeba uważać, aby sobie nie wetrzeć przez przypadek w kartkę tego pyłku. Ale rozpuszczają się poprawnie i dobrze. Naprawdę tutaj nie mogę się przyczepić, bo wystarczy odrobina wody i już uzyskamy plamę koloru. Barwy w tym zestawie są ładne, aczkolwiek ubolewam, że producent nie dodaje bieli. Wolałbym biel zamiast na przykład tego takiego rudawego brązu. Zielenie może nie są super naturalne, ale powiem Wam szczerze, że podobają mi się bardziej niż te z zestawu Swisscolor. W Caran d'Ache'u są one sztuczne, takie dziecięce i cukierkowe. Kredki również posiadają osyp, ale jest on o wiele mniejszy niż w Mondeluzach. Konsystencja tych kredek jest przyjemna. Posiadają twardy rdzeń, który podczas użytkowania wydaje się miękko sunąć po kartce. Plus za to, że producent dodał kolory takie jak szarość i biel, mimo że to zestaw kierowany do dzieci, a nie profesjonalistów, tak jak jest to w przypadku Mondeluzów. Rozpuszczanie tych kredek to bajka. Po wyschnięciu nie widać pociągnięć kredki, plamy kolorów są takie bardzo gładkie, można powiedzieć, a w Mondeluzach natomiast mam wrażenie, że te barwy jakby podkreślały strukturę papieru, o czym powiem nieco później. Jak już widzicie na filmie, zacząłem od kolorowania lewej strony i wykorzystałem do niej kredki z Koh-i-Noora. Ja do Mondeluzów mam ogromny sentyment, ale spokojnie nie będzie on w żaden sposób dzisiaj wpływał na moją ocenę, ponieważ były to moje pierwsze takie professional kredki w życiu, że tak powiem. Ja pamiętam, że jak ja je kupowałem, to były one wtedy takim wow, takim no wiecie, że się rozpuszczają w wodzie, że innowacja, że farbka i że w ogóle jak to jest zrobione. O ile dobrze pamiętam, to ja sobie chyba zarobiłem na nie zbierając truskawki, będąc nastolatkiem.
Kiedyś one były sztosem, dzisiaj przy tak ogromnym wyborze i przy takiej ilości producentów, no niestety już giną i idą, można powiedzieć, w takie zapomnienie. Tak jak mówiłem wcześniej, nakładanie tych kredek na papier nie należy do przyjemnych, bo w połączeniu z kartką to ma się takie wrażenie, jakby te kredki sunęły tak topornie i tak bardzo sucho po tej kartce. Nie jest to dla mnie przyjemne uczucie, powiem wam serio. I kurczę, ubolewam nad tym, że ta marka tak stoi w tym miejscu i nie wprowadza żadnych innowacji od x lat, ciągle to samo. Oni nie zmieniają kompletnie nic. Co do rozpuszczania, to nie mam zastrzeżeń. Kolory ładne, serio mi się podobają. Mieszają się ze sobą poprawnie, aczkolwiek należy pamiętać, żeby nie przesadzać z ilością wody, bo możecie narobić sobie takich niechcianych plam. Czerń mogłaby być nieco mocniejsza, choć nie mówię, że ona jest słaba. Po prostu wolałbym, żeby była jeszcze bardziej mocniejsza, bo tutaj musiałem jej trochę więcej nałożyć, bo po rozpuszczeniu wodą wydawało mi się, jakby ta czerń wpadała w takie podtony granatu, ale nie jest źle. Natomiast warto zwrócić uwagę, że na fakturowanej kartce te kredki będą podkreślać strukturę papieru, co nie jest niczym złym. Jeśli ktoś lubi taki efekt, to te kredki mu się przydadzą. Ja takiego osobiście efektu nie lubię. Kiedyś na filmie, w którym pokazywałem, jak używać kredek akwarelowych, mówiłem wam, że Mondeluzy mają takie kredowe wykończenie, gdy one wyschną. Aby tego uniknąć, należy używać do nich przygotowanej zimnej wody. Taka twarda z kranu woda uwydatnia tą kredowość. No ale słuchajcie, tutaj użyłem przygotowanej wody i ten nalot też mi się pojawił. Niedużo, ale jednak. Będziecie mogli to zauważyć na zielonym tle oraz na dolnej części dzioba, więc nie wiem, co mi się tu wydarzyło i co tu poszło nie tak, ale jak się dowiem i rozwiążę tę zagadkę, to pewnie wam kiedyś gdzieś na filmie o tym wspomnę. Kiedy te pierwsze warstwy mi wyschły, postanowiłem rozpuścić te kredki na paletce i tak rozrobioną farbę nakładać na papier, ponieważ ten wcześniejszy efekt wydawał mi się taki bardzo blady i nie miałem też na tej ilustracji takiego hmm, kontrastu jakby. Jakież było moje zdziwienie, gdy, słuchajcie, nakładając kolor z paletki, zobaczyłem, że te poprzednie warstwy mi się po prostu od spodu wycierają. I tak, słuchajcie, naprawdę zadbałem o to, żeby one mi wyschły. Ja zupełnie inaczej pamiętam te kredki i to jest najciekawsze, bo ja pamiętam, że ja nakładałem ich ogromną ilość, bo ja na samym początku, jak je kupiłem, to ja pamiętam, że ja ni- kompletnie nie umiałem dobrze nimi w ogóle operować, no bo ja się też wtedy ich uczyłem.
A tutaj, no nie będę tego ukrywał, jestem rozczarowany. Mimo wszystko skończyłem tą lewą część i zabrałem się za prawą. I tu jeszcze chciałem wam powiedzieć, bo ja powinienem to na początku powiedzieć, że ja specjalnie tego tukana tak linią przedzieliłem właśnie tak na skos, żeby móc właśnie jak najwięcej kolorów użyć i, i pokazać wam te porównanie tych barw. Tutaj również zacząłem od tła i nie będę tutaj ukrywał, że te zielenie mi się no nie podobają, bo są za bardzo sztuczne. Ale rozpuszczalność i konsystencja tych kredek jest o niebo lepsza niż w przypadku tych Mondeluzów. Kredki gładko suną po kartce bez takiego odczucia ciężkości i takiego właśnie takiej tempoty, takiego oporu, jak to było właśnie w poprzednich kredkach, więc nakładanie ich na papier jest naprawdę dziecinnie proste, co jest zrozumiałe, bo seria Swisscolor jest kierowana pod dzieci, ale hobbyści czy ludzie, którzy sobie kolorują kolorowanki, a nawet początkujący artyści też się z nimi polubią, w szczególności, że jest to tańsza seria kredek z tej marki. Ostatnio widziałem je w Empiku, ten sam zestaw, którego ja tutaj używam, był za cztery dyszki. Dlatego też zestawiłem ze sobą te kredki, bo ta różnica w cenie nie jest ogromna. Mondeluzy kosztują czterdzieści pięć złotych w metalowej puszce, na necie właśnie przed chwilą patrzałem, a w takim kartoniku około dwudziestu paru złotych. Rozpuszczanie ich też jest łatwe, łączą się ze sobą dobrze i są bardzo mocno napigmentowane. Jeśli szukacie takich mocnych kolorów, to te kredki się Wam przydadzą. Co do mieszania się ich ze sobą, to na ilustracji można zaobserwować różnicę. Kredki Mondeluz podkreślają strukturę papieru, a te od Caran d'Ache'a zostawiają taką gładką plamę koloru i niwelują jakby te pory kartki. Tak jakby je, no nie wiem jak to określić, tak jakby je łagodziły. No nie wiem jak to dokładnie opisać, ale ja tutaj mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Zresztą na dziobie tukana możecie zaobserwować, o co mi chodzi, w szczególności tutaj na tej górnej części tego dzioba, gdzie jest żółć i ta krawędź na górze pomarańczu. To widać tam, że, że tych por kartki nie widać. Porów kartki nie widać. Widać, że porów kartki nie widać? Co ja plotę? Pociągnięcia kredki są bardzo słabo widoczne po rozpuszczeniu, więc to też jest na plus. Fajnie, że producent dodał w tym zestawie biel, bo przydała mi się ona do blików w oku, czy chociażby na to jaśniejsze opierzenie ptaka. Na paletce te kredki też się dobrze rozpuszczają, aczkolwiek tutaj muszę Wam powiedzieć, że one mocno wżerają się w tą paletkę, więc szorowanie mnie jeszcze dzisiaj czeka, ale da się to ogarnąć odtłuszczaczem. Nakładanie kolejnych warstw nie rozpuszcza tych nałożonych wcześniej, więc to jest też na plus. Te kredki dodatkowo Wam powiem, że są światłoodporne, więc naprawdę powiem Wam sztos.
W podsumowaniu powiem, że są to tylko moje odczucia względem tych kredek zaprezentowanych dzisiaj i że ja jak najbardziej rozumiem, jeśli macie wy odmienne zdanie i na przykład wolicie Mondeluzy. Gusta są różne, oczywistym jest to, że każdy z nas lubi co innego. Po długim czasie kupiłem zestawik tych Mondeluzów do tego filmu. Chciałem sprawdzić, jak działa i jak wypada na tle innych kredek cenowo zbliżonych. Stąd nagrałem też taki materiał. Ja też jestem z natury bardzo ciekawski, więc no tak postanowiłem sobie z czystej ciekawości zobaczyć, czy tam no coś ten Koh i noor może zmienił, albo no wiecie, cokolwiek. No i niestety się rozczarowałem, ale nie tyle co jakością tych kredek, bo uważam, że te kredki nie są złe, nie są dramatyczne. Coś tam nimi można stworzyć, ale na tle innych firm po prostu wypadają bardzo kiepsko. Fabryki idą do przodu, udoskonalają coś zawsze, wymyślają jakieś różne konsystencje, a Koh i noor stanął w miejscu, ja już to kiedyś też mówiłem, i tak stoi od, słuchajcie, dwudziestu lat. Ja mam wrażenie, że oni chyba sami trochę idą w ten taki wcześniej wspomniany przeze mnie sentyment. No szkoda, no naprawdę wielka szkoda. Ja chciałbym tutaj poznać też waszą opinię na ten temat. Która strona wam się bardziej podoba? Koh i Noora czy Caran d'Ache'a? Napiszcie w komentarzach i dajcie mi też znać, czy używaliście lub używacie nadal tych kredek, które tutaj dzisiaj zaprezentowałem. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki materiał się Wam spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, to będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Ja już tutaj więcej nie gadam, bo mi się zaczyna język plątać. To na tyle, do zobaczenia i elo.